Panie Mietku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy na konferencji Polsatowskiego Festiwalu w Sopocie. Co pan dla nas przygotował na ten Sopot? Czego pana fani mogą się spodziewać po występie?
Na Sopot nie tyle przygotowałem, ile zostałem zaproszony do zaśpiewania piosenki, która zagościła w Państwa wyobraźni. Podobno najdłużej była na wszystkich listach przebojów polskich. I myślę, że słusznie, bo trąciła strunę, którą mamy w sobie od setek lat, jeżeli nie tysięcy, czyli słowiańską strunę, rzewną strunę dumkową. Zaśpiewamy z Edytą, przypomnimy Państwu Dumkę na dwa serca.
Już się nie możemy doczekać tego występu, bo faktycznie to jest taka ikoniczna piosenka. A propos pana, a propos Edyty, wy byliście związani z Eurowizją. Teraz mamy eurowizyjny tydzień i Justyna Steczkowska 2 dni temu zaśpiewała swój utwór Gaja w półfinale i awansowała do wielkiego finału. Czy pan miał okazję oglądać ten występ?
Gratuluję. Nie, nie oglądałem, ale gratuluję Justynie.
Mhm. A zamierza pan oglądać Eurowizję w sobotę, wielki finał?
W sobotę? Muszę sprawdzić, co będę robił, ale chętnie zobaczę.
Mhm. Tak, bo ja mam wrażenie, że Polacy bardzo się zjednoczyli i właśnie mocno wspierają Justynę na całym świecie, wróżą jej wysokie miejsce, chociaż wiadomo, jak to w tych zakładach bywa, że to miejsce skacze cały czas. I chciałam zapytać, czy jak w ogóle pan wróży Justynie, które miejsce, mimo tego, że gdzieś tam pan tego występu nie widział?
Wie Pani co, trudno przewidzieć, bo to jest taki festiwal, że głosują dla siebie koterie, więc no, to jest fajne zjawisko, ale nie wiem, kto na kogo będzie głosował, z jakiego powodu. <laughs>
A biorąc pod uwagę to, że pan był na Eurowizji, jak pan myśli, dlaczego Polska nigdy nie wygrała tego konkursu, mimo tego, że reprezentowali nas tak wybitni artyści?
Myślę, że po pierwsze to jest sprawa pieniędzy, bo trzeba bardzo dużo pieniędzy, żeby zorganizować taki festiwal. I myślę, że organizatorzy patrzą też pod tym kątem. <laughs> Czy kogoś będzie stać na takie zrobienie, bo to jest taki kazus na przykład Eurowizji, która miała być dla dzieci gdzie to w Gruzji, prawda? Ale z powodu niepokojów społecznych nie odbędzie się, więc teraz szukają kraju, który wyłoży na to pieniądze, najprościej mówiąc. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że Że produkcje polskie są bardziej obliczone na polskie ambicje, zamiast na po prostu komercyjny świat, którym się Eurowizja pasie. No, taka jest prawda. <clears throat> Ja byłem w Izraelu, w Jerozolimie, dlatego że wygrała Dana International. Trudno powiedzieć, że była najlepszą śpiewaczką na takim festiwalu, ale z powodu, że miała swoją historię, swoją opowieść, swoich fanów, to została wybrana i dlatego to było w Izraelu. Z czego ja się bardzo cieszyłem, ponieważ mogłem pojechać. Nie był to festiwal moich marzeń, bo ja trochę szerzej patrzę na muzykę, ale tak działa moja firma płytowa, więc pojechałem i szczęśliwie zobaczyłem Jerozolimę. Pokochałem Jerozolimę i Izrael od tego czasu.
Czyli pan bardziej wspomina miejsce Eurowizji niż sam konkurs.
No tak, ludzie tam się tak naprawdę nie przyjaźnią, bo konkurują z sobą. To jest, robią taką dobrą minę do złej gry, ale prawda jest taka, że po prostu zależy im w większości.
Tak podsumuję to. Był pan 26 lat temu na Eurowizji. Czy gdyby była taka opcja, to rozumiem po tym, co pan powiedział, to drugi raz by pan nie chciał się tam pojawić.
Nie, wolałbym nas Jazz Jamboree albo coś. <laughs>